Halo, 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 halo. Słychać mnie? Czy mnie nie słychać? Chyba słychać. O, scout. I patelnia. Cześć i czołem, kluski <laughs> z rosołem. Witam się z wami. Witam was na moim jakże to skromnym, ale za to jakże i zacnym kanale w kolejnym materiale, tym razem z TF-a i szokujące, wiem, szok, niedowierzanie, ale gram w TF-a. Po przerwie chcę wam kilka rzeczy powiedzieć, bo sobie kilka rzeczy przemyślałem. Też mnie trochę nie było, trochę się rozleniwiłem przez ten czas, jak nie wrzucałem filmów. Znaczy, wrzucałem filmy, ale były to takie filmy nagrywane bardzo randomowo, które udało mi się przy okazji tam po prostu ogarnąć jakoś, żeby nie było tak rzeczywiście fest pusto na kanale. No, chciałbym z wami pogadać, a poza tym stęskniłem się za takim zwykłym nagrywaniem i gadaniem do mikrofonu. Także co, trochę sobie porozmawiamy, jest tu Genowefa JPG. <clears throat> Już wiem, kto to jest, znam tego użytkownika bardzo dobrze, nie będę mówił skąd, możecie się tylko domyśleć. Ale tak, jak to mówił William Afton? William Afton? Chyba William. Nie wiem, jak to mówił Afton, I'm always come back. Także ja teraz też come back. Jestem, wróciłem i miałem plan, żeby na ten weekend właśnie już wrócić do normalnego nagrywania i wstawiania filmów. Także tak jaki miałem plan, tak to żem też uczynił. I mam plan teraz znowu wrzucać normalnie filmy. Zrobiłem sobie taką przerwę, bardzo mocno się rozleniwiłem przez ostatnie takie kilka... Wezmę tą księgę, bo mi nie dadzą spokoju. To za źli podli ludzie. Odzwyczaiłem się w ogóle od takiego zwykłego nagrywania. <clears throat> Bo ostatni taki film, jaki nagrywałem, taki rzeczywiście, żeby nagrać, to był chyba Minecraft. No i tam podcast, ale to Minecraft to nagrywałem sam. Co chciałem powiedzieć? Przez ostatnie kilka miesięcy miałem dosyć dziwne dni. Ostatnio też, głównie w tym miesiącu, byłem bardzo leniwy i nie miałem... Próbowałem się kilka razy zabrać się za to, żeby coś nagrać albo zrobić streama, ale się... Jestem upośledzony. Próbowałem kilka razy, wiele razy już próbowałem, żeby nagrać wreszcie coś i wrzucić, albo zrobić jakiegoś streama, ale nie mogłem się zabrać za to, no i cóż, ale już jestem pełen energii, uśmiechnięty, wesoły. Jeszcze, żeby nie było zaraz, po tych wszystkich informacjach, które wam pisałem.
W trakcie tej mojej takiej, w cudzysłowiu, przerwy, a bardziej nie takiej normalnej przerwy, tylko trochę odpoczynku i po prostu zluzowania gaci. To nie mam żadnej depresji, jest ze mną wszystko w porządku, jestem uśmiechnięty, wesoły, doskonale cieszę się z życia, no może bez przesady, nie przesadzajmy, żyjemy w Polsce dalej, jakby nie patrzeć. Ale wszystko jest ze mną w porządku, teraz już będą normalnie znowu filmy, chcę wrócić do nagrywania, do wstawiania filmów i podjąłem też decyzję, jeżeli chodzi o reformę tego kanału. Co chwilę będziecie mieli takie tam ściny krótkie, prawdopodobnie jak będę umierał, dlatego że minimalizuję TF-a i wchodzę do OBS-a, żeby zobaczyć, czy na pewno mi się wszystko nagrywa, bo dawno tego nie robiłem za bardzo. Tak jak to robiłem zawsze i muszę się, wiecie, jeszcze raz przyzwyczaić. Oj, bo to człowiek jednak, no wiecie, jednak jak tam trochę czegoś nie robi, to jednak może nie, że zapomina, ale jednak tak lepiej sobie trochę przećwiczyć i sobie wszystko przypomnieć, tak żeby było perfekcyjnie, pomimo że nigdy tak nie było. Dziękuję. Szpieg? Nie. Kamil 2307. Co ty zrobisz, gdzie ty pójdziesz, kim ty jesteś? Oho. Ale ja mam zeza. I tak, gram na Orange'u, bo uwielbiam. Tym razem scoutem, a nie spyem. Aha. Zapomniałem, to nie jest mój. Ten film będzie bardzo losowy, ale muszę o czymś mówić. A nagrywam to na żywca. Tak czy siak. <clears throat> No, czy wy możecie? Podjąłem ważną decyzję, jeżeli chodzi o tą reformę kanału. No już zmieniam trochę kanał, żeby wystartować z dubbingami, bo chcę ten kanał też prowadzić tak trochę już bardziej przyszłościowo, ale mój kanał jest bardzo mały, a poza tym stwierdziłem, że nie chcę naprawdę tryhardować robienie jakichś dubbingów, które no łatwe do zrobienia nie są. A wręcz no przeciwnie, są trudne do zrobienia i czasochłonne naprawdę. Nie chcę całkowicie odchodzić od tego tematu growego, który miałem na samym początku, bo kanał przez cały żywot tego kanału, przez te 3 lata, no to tu były głównie let's playe i na tym ten kanał polega. I będzie cały czas polegał, tylko po prostu będą te dubbingi, bo no chcę z nimi spróbować. Ja mówiłem na tym moim pseudopodcaście z Minecrafta, to znaczy ostatnim odcinku z wyprawy kartofla. O.
A pójdziemy tam, zobaczymy, czy tam się dzieje coś rzeczywiście. <clears throat> Zobaczymy, czy będą jakieś dymy. Zobaczymy. Na tym ostatnim filmie mówiłem tak trochę bardziej przyszłościowo i mówiłem o takich rzeczach, o których na co dzień nie mówię, więc jak to kogoś interesuje, to zapraszam. Bardzo luźny film z Minecrafta, tam chyba ponad coś około 50 minut wyszło, jak po prostu chodzę dookoła domu i gadam. Ale cóż, cały czas będą let's playe na kanale, tak jak to było, bo nie chcę od nich odchodzić i mi się naprawdę bardzo fajnie nagrywa takie filmy. Ja się tak dobrze przy nich czuję, bo spędzam swój wolny czas w fajny sposób, bo mogę sobie nagrać film. Lubię nagrywać filmy, lubię je montować. Excuse me. Cześć. O ty. <laughs> Chodź, hono tu, synek. O, żartowałem. O, tak. <laughs> Uwielbiam to robić. Chwila. Ktoś wypełnił kontrakt? Aha, dobra. Ktoś mógł teraz kontrakt oddać, ja zrobię wcześniej. No, zabrał mi spela. Znowu nie wiem, o czym mówiłem. Telefon do mnie dzwoni. Zapomniałem wyciszyć telefonu. To już jest któryś raz. Nie wiem, czy nie Discord. Discorda wyciszyłem, telefonu nie. Dzwonią do mnie, jak nagrywam. Dajcie mi Facebook. Co wy chcecie ode mnie? Super, ktoś udostępnił post. Zwisa mi to! <clears throat> Bardzo fajnie mi się nagrywa i lubię to robić, dlatego będę to robił. A też nie chcę cały czas jedyne co robić to dubbingów, bo no, nie mogę wrzucać dubbingów codziennie, jest to fizycznie niemożliwe, bo są za trudne i zajmują za dużo czasu. A chcę to zrobić dobrze. No, dubbing z FNAFa, jestem z niego bardzo zadowolony i też mnie tam zdarzyło mi się, że mnie kilka osób w ogóle prywatnie pochwaliło, na przykład w wiadomościach na Steamie do mnie napisało i mi oznajmiło, że im się bardzo podobał i że fajnie wyszedł ten dubbing i z niego jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o Meet the Medic, no <clears throat> to wam powiem szczerze, że ten dubbing początkowo chciałem go nagrać rzeczywiście normalnie dobrze, ale potem kończyłem go na siłę i na szybko byle, żeby go wrzucić, dlatego że źle się za to zabrałem i podczas robienia tego dubbingu to bardzo chaotycznie go robiłem, przez co potem bardzo trudno mi się go montowało i to była jedna wielka tragedia, nie chciałem się z tym bawić i nagrywać wszystkiego jeszcze raz.
Bo bym musiał praktycznie wszystko zrobić od nowa, tak żeby to zrobić fajnie. A mi się, powiem szczerze, po prostu nie chciało. Kończyłem go na siłę, po prostu byle żeby go wrzucić. Jeszcze miałem złe ustawienia mikrofonu, bo mikrofon, bawiłem się nim i go poprzestawiałem nie tak jak powinienem. Więc były tam co chwilę jakieś przestery, dlatego zamiast dubbingu jest shit dub. Ale cóż, to jest też taki pierwszy dubbing testowy. Także cóż, no nie musi być nie wiadomo jak dobry, tak może być słaby. Ja uważam nawet, że jak się zaczyna coś, to trzeba robić słabe rzeczy i nie można robić na początek od razu najlepszych, dlatego że no, człowiek uczy się na błędach i jak zrobicie coś słabego, to wiecie, że zrobiliście coś słabego, bo albo sami to widzicie, albo po prostu ludzie wam będą mówić, że o, zrobiliście coś słabego i będziecie mogli się nauczyć na tych błędach, które popełniliście na tamtym filmie albo ogólnie czymkolwiek, co tam zrobiliście, żeby tych błędów więcej nie popełnić, się będziecie tak uczyć w ten sposób, więc ja jestem za tym, żeby popełniać jak najwięcej błędów na sam początek, bo ja mam wiedzę teoretyczną do takich rzeczy, ale nie mam umiejętności praktycznych. O, Starbultem wygrałem z dropa. Bardzo super. Bardzo losowy ten film, ale no co ja wam mogę poradzić, no tak jest, po prostu mówię, gadam, muszę się znowu przyzwyczaić do nagrywania, ale będą filmy, chyba że nie będę mógł się zabrać za to, bo nie będę miał czasu, ale teraz to jest trochę lepiej u mnie, bo mam trochę większe chęci do życia i nie siedzę, nie marnuję dnia, a i tak sobie ostatnio zrobiłem coś takiego, że jak mam siedzieć, na przykład patrzeć się w ścianę, bo już naprawdę, w cudzysłowie, jestem w agonii, takiej, że już kompletnie nie wiem, co mam robić, mam iść na przykład spać po prostu i przespać pół dnia, potem nie spać w nocy, czyli po prostu ten dzień zmarnować, to już wolę wziąć się tam za robienie filmów, czyli niekoniecznie nagrywaniu, to montowaniu, na przykład do robieniu sobie ścieżek do dubbingów, bo akurat te pierwsze dwa dubbingi, które zrobiłem, były stosunkowo proste, dlatego że do FNAFa to jedyne, co miałem do wstawienia, to muzykę, a Meet the Medic wziąłem ścieżkę od pana Piotra, dlatego że on ma tam kilka ścieżek audio u siebie na kanale i można ich normalnie używać, także skoro można z nich skorzystać, to korzystam z nich, ale teraz pracuję nad kilkoma dubbingami, chcę zrobić, które robię całkowicie sam i sam sobie ogarniam te ścieżki dźwiękowe, czyli wstawiam całą muzykę, wszystkie te efekty dźwiękowe, wszystko.
Plus też chcę się pobawić w tłumaczenie animacji, bo mój język obcy, angielski w tym przypadku, nie jest na jakimś wybitnym poziomie. To przyznaj się bez bicia, jestem bardzo zły, bo mój angielski nie jest nie wiadomo jak dobry. Ja ogarniam angielski i rozumiem, jak coś czytam na przykład, ale nie jest jakiś fenomenalnie dobry. I chcę się pobawić trochę w tłumaczenie, szczególnie, że ja chcę robić dubbingi do animacji, których nie ma na polskim YouTubie na przykład. Chcę coś robić swojego, żeby był większy popyt na to, większe zainteresowanie. <clears throat> No ale wiecie jak jest. Mówiłem, że prawdopodobnie jeszcze będzie taka mała aktywność na kanale gdzieś do marca. Ale jak widzicie, jak słyszycie bardziej, no to jest 1 luty, w momencie jak to nagrywam jest sobota, gram tragicznie. W niedzielę prawdopodobnie wam wrzucę ten film, albo w poniedziałek i jestem, także fajnie. I to niekoniecznie jest to wszystko, o czym chciałem tu porozmawiać, ale no cóż. Cóż, czy ja chciałem jeszcze o czymś tu powiedzieć? Chyba nie, tak czy siak kanał będzie cały czas jak po staremu, czyli cały czas będę po prostu grał w gry i gadał do mikrofonu jak idiota. Będą cały czas dubbingi, też mam plan, żeby regularnie ten podcast wrzucać, ale jako że mamy z moim panem, z Frotarem, nie chodzi o tego Frotara, co o youtubera, tylko o <clears throat> mojego partnera podcastowego. Mamy zawsze problem jakoś, żeby się zgadać, bo albo to on nie ma w danym momencie czasu, albo ja. No to mam plan... <clears throat> I ta wypowiedź ma sens. Mam plan, żeby jakoś regularnie wrzucać ten podcast. Póki co myślę tak raz na 2 tygodnie, bo też musimy mieć czas, żeby znaleźć jakiś ciekawy temat na podcast, bo nie możemy rozmawiać o niczym, tylko musi być coś ciekawego, a nie chcę rozmawiać cały czas na każdym jednym podcaście o grach. Bo to nie ma być podcast o grach, tylko... O! Widzicie, to jest właśnie to, o czym mówiłem. Człowiek się uczy na błędach. Już 2 razy mi zadzwonił telefon, jak nagrywam ten film. Wcześniej dostałem wiadomość, a teraz do mnie dzwonią. Nie wiem, czy było słychać, ale jak było słychać, to ciekawostka o mnie. Mam w telefonie dzwonek. Na dzwonek mam Megalovanię z Undertale'a, dlatego że bardzo Megalovanię lubię. To taka ciekawostka o mnie, jakby to kogoś interesowało. Wracając, nie chcę, żebyśmy rozmawiali ciągle o grach na tym podcaście, dlatego że to nie jest podcast o grach, tylko o różnych tematach i nie chcemy w kółko gadać o tym samym, żeby to nie było nudne. Też nie każdego gry interesują, bo niektóre...
Niektórych mogą interesować gry, niektórych filmy, niektórych książki, nie wiem, niektórych jedzenie, niektórych jakieś takie, nie wiem, tematy Airsoft na przykład, niektórych jak to się nazywa, no jak ktoś się autem tam interesuje, na przykład autami jakimiś tam, nie wiem, lubi tam na warsztatach se co, jak to się nazywa? Nie wiem, jak ktoś lubi majsterkować na przykład jakieś takie rzeczy, bo wiecie, ja majster. Dobra, tak czy siak, wszystko chyba, co chciałem powiedzieć, to chyba powiedziałem. Nie wiem, tak się motam, jestem okropny, ale trudno. Tak czy siak, wracam do nagrywania, jest wszystko fajnie, jestem jak William Afton, I'm always come back, także jestem znowu. I'm back! No. Jeszcze taka ciekawostka, że niedługo rozpocznę nową serię dedykowaną tylko na streamy, więc będziemy na transmisjach sobie coś tam robili fajnego. Podpowiem tylko tyle, że to jest z gry, która już kiedyś, kilka lat temu u mnie na kanale się pojawiła i nie wzbudziła większego zainteresowania, ale zobaczymy na streamach. Prawdopodobnie skończę ją szybciej od Minecrafta, szansa na to jest bardzo duża. Ale obie te dwie gry są bardzo podobne do siebie. To myślę, że powinniście już wiedzieć, o co chodzi, ale to zobaczymy. Genowefa! Grabisz sobie, synek. Grabisz sobie. Tak czy siak, no. Tyle. No, znowu mi telefon dzwoni, tylko to wibruje mi tym razem. Super jest, dajcie mi spokój. Film losowy, mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadza to, że się motam, jakbym był jakiś upośledzony. Ale cóż, dziękuję wam za oglądanie. Wracam już do tych internetów całych. Znowu będę aktywny na kanale, przynajmniej przez jakiś czas. Postaram się, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No i co, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. I to tyle. Żegnam się z wami. Kłaniam się nisko aż po same kule. Mam nadzieję w ogóle, że audio jest dosyć git i mikrofon nie robi przesterów za mocnych. No chyba że teraz. Że mnie gra nie zagłusza, ale wiecie, trzeba na spokojnie znowu przyzwyczaić się do nagrywania. Na spokojnie, wiecie, jak jest, wiecie, jakie jest życie. Prawda? No. Elo.